Szanowni Państwo, PiS oszukuje Polaków w kwestii epidemii od dawna, prezentując niedoszacowane statystyki osób chorych. Nie mamy co do tego wątpliwości. Dziś szef Głównej Inspekcji Sanitarnej miał pokazać skalę tego niedoszacowania, którą ostatnio obnażył nawet młody człowiek, młody, zdolny maturzysta. Zamiast tego podał się do dymisji. Polacy mają prawo wiedzieć, jaka jest prawdziwa skala osób chorych na koronawirusa w Polsce i co jest tak naprawdę prawdziwą przyczyną dymisji szefa Głównej Inspekcji Sanitarnej. Chaos w Inspekcji Sanitarnej uniemożliwia od wielu miesięcy pracownikom rzetelną pracę. Nie mamy co do tego najmniejszych wątpliwości. Brakuje sprzętu, rąk do pracy, pieniędzy. Natomiast system potrafi wieszać się w zamian za to na wiele dni. To powoduje zarówno liczne frustracje, jak i konflikty nie tylko wewnątrz epidemii, ale także osób, które wewnątrz inspekcji, ale także osób, które próbują się do sanepidu każdego dnia dodzwonić. Dymisja pana Pinkasa, panie premierze, nie rozwiąże problemu. Jeżeli rząd nie dofinansuje dziś, a nie w przyszłym roku inspekcji sanitarnej, nie wyłoży na ten cel dodatkowych środków, inspekcja ta, która wystawiona jest do walki z epidemią na pierwszej linii frontu, nie będzie pracować właściwie, a statystyk najprawdopodobniej nie poznamy do wiosny. Szanowni Państwo, to jest list sygnalisty, który dotarł do Głównego Inspektoratu Sanitarnego już na koniec października. Takich listów do szefa GIS-u docierało bardzo wiele. Rozmawiałam z przedstawicielami inspekcji 2 tygodnie temu na ten temat. W tym liście sygnalista informował o tysiącach niezarejestrowanych zgłoszeń osób zakażonych COVID-19, niezebranych wywiadach epidemiologicznych, opóźnieniach w dochodzeniach w sprawie ognisk w szpitalach, opóźnieniach w rejestracji osób objętych kwarantanną. To są, szanowni państwo, informacje o tysiącach o tysiącach sztuk niezrobionych na czas właśnie wywiadów, rejestracji, które rzutują właśnie na to, że statystyki w zakresie osób faktycznie chorych nie mogą być doszacowane, bo po prostu nie mamy ich nawet w systemie, nie mówiąc o osobach niezidentyfikowanych. W zamian za to pracownicy inspekcji czują się zastraszani i nękani, bo odpowiedzią na to pismo, ten list sygnalistów, który trafił na koniec października do Głównego Inspektoratu Sanitarnego z przykładowej placówki w Poznaniu, była dymisja szefowej oddziału epidemiologicznego właśnie w tym sanepidzie. Nie rozwiązanie problemu, nie dofinansowanie inspekcji, nie poszło za tym zmiany w procedurach, które umożliwiłyby pracownikom rzetelną pracę, tylko rotacja na stanowiskach. W ten sposób nie poprawimy sytuacji w Głównej Inspekcji Sanitarnej.
Szanowni Państwo, żądamy od premiera prawdziwych informacji o przyczynach rezygnacji głównego inspektora sanitarnego. Ja przypominam, że kiedy my zwracaliśmy uwagę na to, że koronawirus jest już w Polsce i trzeba podjąć zdecydowane działania, żeby poradzić sobie z tą pandemią, wtedy to nie kto inny, tylko pan główny inspektor sanitarny poradził nam, politykom, żebyśmy sobie włożyli lód do majtek. Powiedział również, że jeśli chodzi o maseczki, to przecież można je zrobić z biustonoszy. Mało tego, 30 września powiedział, że właściwie te nowe zakażenia, które się pojawiają, a wtedy ich było około 1500, powinny tak naprawdę mieć miejsce jeszcze tylko do połowy października, a później powinny wyhamować. Dopiero mogą wzrosnąć w okolicach Świąt Bożego Narodzenia. I co mamy? Po 15 października ilość osób zakażonych po prostu pogalopowała. Więc nawet takie przykłady, które świadczą o bardzo takim nieodpowiedzialnym podejściu do zakażeń i do pandemii, pokazują, że główny inspektor sanitarny od dawna nie powinien pełnić tej funkcji. Mało tego, niestety dowiadujemy się właśnie od pracowników sanepidu, że sytuacja wewnątrz tej placówki jest naprawdę tragiczna. Brak sprzętu uniemożliwił zdecydowane i konkretne działania, jeśli chodzi o obejmowanie ludzi kwarantanną. Przecież gdyby w tej inspekcji była odpowiednia ilość sprzętu, to ilość osób dzisiaj objętych kwarantanną proporcjonalnie do wiosny tego roku wynosiłaby tak naprawdę miliony, a nie tysiące. To pokazuje, jak bardzo inspekcja jest nieprzygotowana. Nie jest zaopatrzona ani w sprzęt, ani w system, ani w oprogramowanie. Mówienie o tym, że pracownicy dostali podwyżkę, jest naprawdę skandaliczne, bo te podwyżki wynikały tylko i wyłącznie z tego, że zwiększyło się minimalne wynagrodzenie. Stąd też dzisiaj, widząc ogromny chaos i naprawdę wielką nieodpowiedzialność w podchodzeniu do samej pandemii przez właśnie głównego inspektora sanitarnego, który właśnie złożył rezygnację, żądamy od premiera prawdziwych informacji, co tak naprawdę jest przyczyną, jeśli chodzi o tę rezygnację i jak naprawdę wygląda sytuacja w w sanepidzie, w inspekcji sanitarnej, bo z naszych informacji wynika, że ona jest po prostu tragiczna, a na zadawane przez nas pytania od wielu miesięcy nie otrzymujemy żadnych odpowiedzi, oprócz informacji, że ta odpowiedź będzie udzielona w terminie późniejszym. To bardzo niepokoi, bulwersuje i niestety powoduje, że my wszyscy Polacy jesteśmy zaniepokojeni tym, że sytuacja może być na tyle tragiczna, że rząd po prostu nie poradzi sobie z tym, co przed nami.
Szanowni Państwo, rezygnacja szefa Głównego Inspektoratu Sanitarnego nie może przysłaniać nam prawdy. Główny inspektor sanitarny miał dzisiaj podać skalę niedoszacowań, jeżeli chodzi o liczbę chorych na koronawirusa w Polsce i oczekujemy tych informacji dziś, a nie za tydzień, bo każdy dzień to setki, tysiące nowych chorych i setki osób umierających na epidemię w Polsce. Natomiast rząd miał pół roku, żeby przygotować zarówno służbę zdrowia, jak i właśnie inspekcję sanitarną do pracy na pierwszej linii frontu. Tymczasem przez pół roku nie zrobiono nic. Dopiero dzisiaj zwiększane są liczby rąk do pracy w inspekcji sanitarnej. Dopiero dzisiaj dostarcza się komputery do zdalnej pracy dla pracowników, telefony komórkowe. To wszystko można było zrobić na wiosnę. Dzisiaj ta inspekcja kompletnie nie daje rady, panuje w niej chaos, który, tak jak powiedziałam, rodzi frustrację i rodzi wewnętrzne konflikty, a zmiany kadrowe nic tutaj nie dają, jeżeli nie rozwiążemy przyczyn tych wewnętrznych konfliktów i nie zmienimy procedur. W tego typu zawiadomieniach, których do Głównej Inspekcji Sanitarnej dotarło naprawdę wiele, czarno na białym widać, że statystyki, które podaje rząd każdego dnia w sprawie nowych przypadków chorych osób zakażonych koronawirusem, są niedoszacowane. Panie premierze, oczekujemy prawdy na temat stanu epidemii w Polsce i liczby chorych obywateli. Jeżeli nie mają Państwo żadnych
Jakieś pytania?
Dzień dobry, Klaudiusz Slezak, Radio Nowy Świat.
pytań.
Krótkie tylko jedno na koniec, bo pani mówią, że domagają się informacji od premiera, a pani zdaniem co było przyczyną dymisji Jarosława Pinkasa?
Znaczy, główny inspektor sanitarny od wielu tygodni rozkładał ręce, mówiąc o tym, że inspekcja jest niedofinansowana, natomiast z drugiej strony wiemy, że nie potrafił przedstawić prawdziwych informacji na temat właśnie przyczyny niskiej, spadającej liczby osób chorych i rosnącej liczby zgonów, na temat współczynnika pozytywnych testów i tak dalej. Tych pytań i wątpliwości wokół statystyk prezentowanych przez Inspekcję Sanitarną jest naprawdę bardzo wiele. Ja osobiście od wielu tygodni występowałam z różnymi zapytaniami i interpelacjami do Głównego Inspektoratu Sanitarnego. One wszystkie są do wglądu. Na żadną nie dostałam odpowiedzi. Pytaliśmy o mobbing w Inspekcji Sanitarnej, o brak sprzętu, który leży na magazynach, o niezapłacone nadgodziny dla pracowników, o liczbę wakatów. Na żaden z tych odpowiedzi od wielu tygodni nie dostaliśmy odpowiedzi. Na żadne z tych pytań od wielu tygodni nie dostaliśmy odpowiedzi. To znaczy, że problem z zarządzaniem inspekcją sanitarną od góry istniał i nie został przez wiele tygodni, wiele miesięcy rozwiązany. Problem leży dzisiaj w procedurach, problem leży w rozwiązaniach, braku rozwiązań systemowych, problem leży w braku rąk do pracy i w niedofinansowaniu inspekcji. Gdy przy ostatniej odsłonie ustawy o COVID-19, o walce, o poprawie kwestii związanych właśnie ze służbą zdrowia i inspekcją sanitarną chcieliśmy zwiększyć jako klub poprawką nakłady na służbę zdrowia, usłyszeliśmy, że takie nakłady będą zwiększone w przyszłym roku. No w przyszłym roku będziemy już podsumowywać epidemię najprawdopodobniej, a nie z nią walczyć. To dzisiaj od nakładów na inspekcję sanitarną zależy, czy na czas będziemy mieli zidentyfikowane ogniska, które pozwolą nam uchronić przed śmiercią kolejnych Polaków, a nie za parę miesięcy.
Dziękuję.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.